Dnia przypominali światu o odkupieńczym dziele Chrystusa. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich organizatorów tegorocznej pielgrzymki, aby Boża pomoc i błogosławieństwo było dla nich nagrodą za podjęty trud organizacji. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dzieci i młodzież, aby każdego dnia swoją przyszłość budowali na Bożych przykazaniach i świadectwie życia dorosłych. Ciebie prosimy.
Módlmy się za tych, którzy nas poprzedzili na drodze do wieczności, szczególnie zmarłych pątników, dobrodziejów, kapłanów, siostry zakonne, aby przebywali z Bogiem na wiecznej uczcie w niebie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich uczestników poznańskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę, aby Pan Bóg wysłuchał modlitwy, które do Niego zanosili przez orędownictwo Jasnogórskiej Królowej Polski. Ciebie prosimy.
Боже великий єдиний, Твій Син Ісус Христос сказав: «Просіть, і буде вам дано, стукайте, і відчинять вам». Просимо Тебе за Україну. Обрадуй український народ миром і своїм благословенням. Просимо Тебе за тих, хто Просимо Тебе за всіх померших, прийми їх до радості Небесного Царства. Тебе просимо.
Wszechmogący i miłosierny Boże, składamy Tobie dzięki za wszystkie łaski, jakich udzieliłeś naszemu narodowi przez orędownictwo Najświętszej Dziewicy, obecnej w znaku jasnogórskiego wizerunku. I pokornie Cię prosimy, abyś przyjął nasze modlitwy i udzielił nam duchowych darów w pielgrzymce nadziei, jaką tu na ziemi odbywamy do Twojego niebieskiego domu, gdzie nas oczekujesz. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.